Witam serdecznie w środę. Właśnie zaczynamy pracę. Jest mroźny, ładny dzień. Dzisiaj zaczynamy od Hondy. Od kompleciku. Trochę przysypało ją w nocy, ale to normalne. Zacznijmy to, jak to wygląda. Nie ma tragedii. Lekko przykurzona. Felgi będzie trzeba domyć i bębny. Jest do odkurzenia. Zobaczymy, jak w bagażniku. Też nie ma tragedii, jakiś tam listek, kilka patyczków. Więc całkiem przyjemnie. Jaki samochód nam się dzisiaj ma spóźnić, to akurat sobie zacznę od tego. No i tak to wygląda. Tutaj nam zakładają dzisiaj barierki przy nowym chodniku. No, dzień wygląda całkiem przyjemnie, nie ma dzisiaj wiatru, nie jest odczuwalny ten minus, więc damy radę. Potem sobie nagrzeję halę do mycia, włączę sobie nagrzewnicę, teraz słoneczko roztopi śnieżek i będzie samochód dzisiaj gotowy. No nic, życzę Wam miłej środy i miłej pracy. Pozdrawiam i do zobaczenia.